Ten film pokazuje sposób wymiarowania stali. Rozszerzenie Projektowanie konstrukcji stalowych służy do wymiarowania stalowych prętów z uwzględnieniem stanów granicznych nośności i użytkowalności w zależności od wybranej normy. Można tu również przeprowadzić obliczenia odporności ogniowej. Na początku tej serii tutoriali aktywowaliśmy również rozszerzenie Projektowanie konstrukcji stalowych w danych podstawowych. Teraz, gdy zakończyliśmy modelowanie i pobranie modelu konstrukcyjnego, możemy przyjrzeć się sytuacjom obliczeniowym istotnym dla wymiarowania konstrukcji stalowych, a także tworzyć własne konfiguracje obliczeniowe. W ostatnim filmie obliczyliśmy dwie kombinacje obciążeń. Teraz kliknijmy Oblicz wszystko, aby obliczyć wszystkie przypadki i kombinacje obciążeń. Uwzględniono również wymiarowanie stali. Podczas obliczeń można zauważyć, że przypadki obciążeń i kombinacje obciążeń są obliczane równolegle przez kilka procesorów. Ilość obliczeń prowadzonych równolegle jest zależna od liczby rdzeni procesora. Po zakończeniu obliczeń możemy wybrać w nawigatorze opcję Projektowanie konstrukcji stalowych, aby wyświetlić odpowiednie wyniki. W górnej części drzewa znajdują się również dostępne wyniki graficzne wymiarowania stali, a w dolnej części nawigatora typ ich wyświetlania. Aby uzyskać lepszy wgląd w poszczególne typy sytuacji obliczeniowych, przechodzimy do tabeli obliczeń stali i wybieramy dane wejściowe z podkategorii. W tabeli tej można teraz znaleźć wszystkie sytuacje obliczeniowe, które zostały wykorzystane do wymiarowania konstrukcji stalowych. Odpowiedni typ obliczeń jest automatycznie przydzielany do prawidłowej sytuacji przez program RFEM. W drugiej zakładce znajdują się wszystkie elementy składowe obliczeń na podstawie przydzielonych materiałów i przekrojów. Tutaj, w razie potrzeby, możemy wyłączyć poszczególne elementy z obliczeń. W zakładkach Materiały i Przekroje wyświetlane są dane istotne dla wymiarowania stali. Możemy je pominąć. W następnych zakładkach widzimy kolejną innowację programu RFEM 6 – obliczanie konfiguracji. Teraz można przypisać konfigurację nośności, użytkowalności lub odporności ogniowej do niektórych elementów konstrukcyjnych bez konieczności tworzenia zupełnie nowej sytuacji obliczeniowej. Aby to zrobić, edytujemy żądane pręty i przechodzimy do zakładki Konfiguracje obliczeniowe.
Utwórzmy nową konfigurację stanu granicznego nośności, np. dla przyjętej metody według Naumsa. W nowym oknie dialogowym wprowadzamy opis w pustym polu u góry, a następnie odpowiednio dostosowujemy żądane parametry. Przyjęta metoda ogólna umożliwia obliczanie zginania podwójnego. To okno dialogowe potwierdzamy, klikając OK w celu utworzenia nowej konfiguracji obliczeń. W tabelach można znaleźć właśnie utworzoną konfigurację, a w zakładce Pręty można zobaczyć, do których prętów jest ona przyporządkowana. Przyjrzeliśmy się sytuacjom i konfiguracjom obliczeniowym. W następnym filmie przyjrzymy się długościom efektywnym i warunkom brzegowym. Do zobaczenia wkrótce.